osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Grażyna i Andrzej Furman założyli firmę, która w pierwszych miesiącach działalności zajmowała się doradztwem finansowym dla firm farmaceutycznych. Obecnie przedsiębiorstwo zajmuje się produkcją i sprzedażą leków. Aflopa, bo o niej mowa, obchodzi w tym roku jubileusz dziesięciolecia istnienia. Tę rocznicę uroczyście obchodzono wczoraj w hotelu Piemont. Życzenia wielu kolejnych lat owocnej działalności właściciele Aflopy przyjmowali od wielu dostojnych gości, a w taki oto sposób nazwę firmy rozszyfrował redaktor naczelny miesięcznika Lek w Polsce.
Andrzej Furman, leki, opatrunki, parafarmaceutyki, a później antybiotyki. Ale jeśli można, pod, pod wpływem dzisiejszej atmosfery, chciałbym jeszcze in, inną wersję przedstawić. Andrzej Furman, lekcja odwagi i potężnej ambicji.
Nieco inną interpretację nazwy Aflopa zaprezentował Andrzej Banat, dyrektor handlowy o sto lat starszej pabianickiej Polfy.
Jakkolwiek wytłumaczyć, nie wiem, Andrzeju, czy to ci się będzie podobało, rozszyfrowanie twojego, twojej nazwy. Zostawmy wobec tego nie tylko jedno, ale dwa A gdzieś na boku i przeczytajmy od tyłu <laughs> nazwę tej firmy. Oczywiście jest to coś, co myślę napawa nas dumą, bo ci się wszystko jak dotychczas udało. I to, że w tym zawarłeś jakiś element wspólnego wątku i to, że ja trwam w tej firmie, ty niekiedy próbujesz przypominać nam, że i twoje lata tam znaczyły się jakąś, jakimś sympatycznym akcentem.
Proszę Państwa, ja bym chciał skomentować tu wypowiedź mojego kolegi, pana dyrektora Andrzeja Banata. Nie byłoby Aflopy, gdyby Andrzej Furman nie pracował w Pabianickiej Polfie. Nie pracowałbym w Pabianickiej Polfie, gdyby do tej Polfy nie przyjął mnie pan dyrektor Janusz Koziara. Natomiast jak mówiłem o tym, że chciałbym się ogrzać ciepłem Andrzeja Banata, to chcę powiedzieć, że Andrzej Banat księgowego w Polfie uczył ludzkich cech, że oprócz produkcji, wyników są jeszcze ludzie, są potrzeby miasta i trzeba o tym pamiętać. Jeżeli dzisiaj udaje mi się chociaż w części naśladować to, co robi pabianicka Polfa, bardzo się z tego powodu cieszę. Natomiast w tej części jest to zasługą Andrzeja Banata. Dziękuję Ci za to.
Na wczorajszej uroczystości czworo pracowników Aflopy otrzymało odznaczenia państwowe i resortowe. Srebrny Krzyż Zasługi prezydent Rzeczypospolitej Aleksander Kwaśniewski przyznał Andrzejowi Szymańskiemu. Brązowe Krzyże Zasługi otrzymali Halina Latuszkiewicz i Krzysztof Jędraszek. Honorową odznaką za zasługi dla ochrony zdrowia przyznaną przez panią minister zdrowia i opieki społecznej odznaczony został Wiesław Gottwald. Odznaczenia wręczył wicewojewoda łódzki Cezary Grabarczyk.
Przyznam, że dzień dzisiejszy jest dla mnie szczególnym z tego względu, że pierwszy raz przyszło mi dekorować odznaczeniami państwowymi pracowników w firmie, która jest przedsiębiorstwem nie tylko prywatnym, ale przedsiębiorstwem rodzinnym. To potwierdza fakt, że właściciele Aflopy mają nie tylko szczęśliwą rękę do pracowników, bo bez tego firma nie osiągnęłaby takich sukcesów, ale to znaczy także, że właściciele potrafią docenić swoich pracowników i przekonać o tej najwyższej ocenie głowę państwa.
Po uroczystości oficjalnej goście uczestniczyli w bankiecie, który na pewno był miłym akcentem obchodów jubileuszu dziesięciolecia urodzin Aflopy.
We wtorek zakończyły się międzynarodowe targi rolno-przemysłowe Polagra dziewięćdziesiąt dziewięć w Poznaniu. Spośród dziewięćdziesięciu wystawców z branży przetworów mięsnych pabianickie zakłady mięsne PAMSO, debiutant na targach, otrzymały dwie prestiżowe nagrody. Jedną z nich jest hit Polagra dziewięćdziesiąt dziewięć, nagroda publiczności, którą PAMSO otrzymało za pomysł, styl i gościnność na swoim stoisku. Druga to wyróżnienie ministra rolnictwa i gospodarki żywnościowej za najciekawszą promocję swojego zakładu.
Te targi oczywiście dały niesamowitą promocję. Od razu już na targach, pod koniec targów, masę telefonów, masę ofert, masę zapytań o firmę. Już dzisiaj, parę dni po targach, czy dwa dni po targach, kontakty z różnymi firmami, z potężnymi firmami handlowymi, które są zainteresowane naszymi wyrobami. Te targi na nas wymuszają następną fazę działań, to znaczy się, abyśmy nie dostali tak zwanej zadyszki. Promocja poszła, a za promocją musi być realizacja w postaci dobrego towaru, w dobrej dostawie i w dobrych układach handlowych. I wszystko przed nami. Mam nadzieję, że to zaowocuje dopiero za jakieś pół roku, rok czasu. Wtedy można będzie w pełni powiedzieć, jaki był efekt targów i jak myśmy sprostali zadaniom promocyjnym, które nas oczywiście ku naszemu zadowoleniu mile zaskoczyły.
Pabianickie Zakłady Mięsne PAMSO są liderem na łódzkim rynku mięsno-wędliniarskim. Mają największy spośród wszystkich firm działających w tym regionie ponad czterdziestoprocentowy udział sprzedaży wyrobów wieprzowych w naszym województwie. Spółka posiada własną sieć czternastu sklepów i ośmiu hurtowni firmowych i patronackich. Dzienna produkcja PAMSO wynosi około pięćdziesiąt ton wędlin. Firma prowadzi własny ubój trzody chlewnej. Zajmuje się produkcją szerokiego asortymentu zarówno mięsa, wędlin, jak i konserw. Obecnie wprowadzanym na rynek produktem jest mikrusek. Jest to wyrób pakowany w małych porcjach po dwadzieścia trzy dekagramy. Idealnie nadaje się do kanapek dla dzieci ze względu na swój delikatny smak.
W Miejskim Ośrodku Kultury zainaugurowano dzisiaj obchody Światowego Dnia Zdrowia Psychicznego. Głównym organizatorem imprezy jest Środowiskowy Dom Samopomocy.
Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego, który jest, przypada na dziesiątego października, obchodzimy tak hucznie po to, aby uświadomić społeczeństwo, jak ważny jest problem zdrowia psychicznego. Wprowadzone zostały w tym dniu różnorakie warsztaty. Będzie pogadanka pana profesora Karolaka na temat leczenia przez sztukę, co jest rzeczą bardzo istotną, ponieważ bardzo duża ilość społeczeństwa ma zaburzenia psychiczne, nie bardzo się chce do tego przyznać, nie bardzo ludzie chcą zgłosić się do poradni zdrowia psychicznego, wstydzą się bardzo tego tematu, bym powiedziała. W związku z czym dlatego wyszliśmy na zewnątrz, żeby społeczeństwo po prostu w miarę zrozumiało ten temat, nie wstydziło się tego i po prostu, żeby akceptować tych ludzi chorych, którzy przychodzą do nas do Środowiskowego Domu Samopomocy i są zamknięci w sobie, bo są odizolowani, wstydzą się choroby, wstydzą się w ogóle tego, że istnieją, ponieważ najczęściej, kiedy ktoś usłyszy, że jest to osoba chora psychicznie, automatycznie napotyka go jakiś nieprzyjemny z drugiej z osoby, z, no, z drugiej strony, czy tam nie tak, czy nieodpowiednie odpowiedzi i po prostu oni boją się tego tematu poruszać.
Dzisiaj odbyło się szereg warsztatów i wykładów. Dzieci niepełnosprawne uczestniczyły w zajęciach między innymi z muzykoterapii i teatroterapii. Jutro w Miejskim Ośrodku Kultury o piętnastej rozpocznie się koncert zespołu wokalnego Alla Camerata. O szesnastej występ Krzysztofa Cwynara, a o siedemnastej zapraszamy na spektakl teatralny pod tytułem Powiedz.
Ponieważ w naszym ośrodku zmarł chłopak, Jurek Stańczak się nazywał, pisał przepiękne wiersze. Na podstawie jego wierszy będzie jutro spektakl i pan Swynar pomógł nam w wydaniu tomiku jego wierszy. Jutro te tomiki wierszy będą właśnie w sprzedaży, jako potwierdzenie tego, jak ci ludzie są wrażliwi, jak potrafią tworzyć i nikt o tym nie wie. I to jest jak gdyby uwiecznienie jego osoby, ponieważ pensjonariusze bardzo chcieli, żeby to wyszło na światło dzienne.
W środę w Parku Wolności odbyły się biegi przełajowe szkół podstawowych i gimnazjów z terenu Pabianic. Organizatorem ich był Wydział Infrastruktury Społecznej Urzędu Miasta oraz Młodzieżowy Dom Kultury. Drużynowo pierwsze miejsce wśród dziewcząt zajęło gimnazjum numer trzy, drugie miejsce gimnazjum numer dwa, trzecie ex aequo, szkoły podstawowa numer trzy i czternaście. W klasyfikacji indywidualnej pierwszą lokatę zajęła Anita Ścibut z gimnazjum numer trzy, natomiast wśród chłopców Przemysław Dyderski z szesnastki. Drużynowo wśród chłopców pierwszą lokatę wywalczyli uczniowie z trzynastki, drugą zajęła szesnastka, a trzecią gimnazjum numer jeden. Na zawodach wojewódzkich, które odbędą się piętnastego października w Łodzi, Pabianice reprezentować będzie pierwsza, najlepsza piątka zarówno chłopców, jak i dziewcząt. Natomiast dzisiaj, również na strzelnicy, odbyły się powiatowe drużynowe biegi przełajowe szkół średnich. W klasyfikacji drużynowej dziewcząt pierwsze miejsce zajął Zespół Szkół Zawodowych imienia profesora Janusza Groszkowskiego, wyprzedzając pierwsze liceum ogólnokształcące i Zespół Szkół Rolniczych z Widzewa. Indywidualnie zwyciężyła Aleksandra Nowak z Elektryka. Natomiast spośród chłopców zwycięstwo odniósł Karol Gąsiński z drugiego liceum ogólnokształcącego. W klasyfikacji drużynowej chłopców pierwsze miejsce zajął Mechanik, zwyciężając tylko jednym punktem z drugim L O. Na trzeciej pozycji uplasował się Zespół Szkół Zawodowych imienia profesora Groszkowskiego. W zawodach wojewódzkich, które odbędą się dwudziestego października w Grotnikach, powiat pabianicki reprezentować będą dziewczęta z Elektryka i chłopcy z Mechanika. Życzymy samych sukcesów. Z przykrością informujemy Państwa, że uległa awarii Top Gazeta programu lokalnego Top. W związku z tym, że jeszcze kilkanaście osób nie odebrało wygranych we wspólnym konkursie Inwest Klubu i Topu kart rabatowych, prezentujemy teraz planszę ich właścicieli. Jednocześnie przypominamy, że odbiór kart możliwy jest każdego dnia od poniedziałku do piątku w godzinach od dziesiątej do czternastej i od osiemnastej trzydzieści do dwudziestej, koniecznie z dowodem osobistym w naszej redakcji przy ulicy Nawrockiego trzydzieści, blok trzysta jeden.